Ale to był dzwonek na lekcję czy na przerwę, bo...
Ty się Daniel nie wymądrzaj, siadaj już. No ja nie mogę po prostu. Wy się do wszystkich tak spóźniacie na lekcję, czy tylko do mnie?
Tylko...
Banda matołów. Cisza! Temat dzisiejszej lekcji, chłopcy. Chciałabym, żebyśmy porozmawiali o tym, kim chcielibyście zostać w przyszłości. Ja, będąc w waszym wieku, marzyłam o tym, żeby zostać słynną pisarką. W związku z tym ukończyłam z wyróżnieniem przedszkole, podstawówkę, liceum, studia wyższe. I wszystko po to, żeby użerać się z takimi jak wy, z waszymi rodzicami, za 1500 miesięcznie. Kurna na rękę!
A to niech się pani przepani w ogóle nie przejmuje. Inni mają znacznie gorzej. Mój wujek to pracuje za połowę tego.
Naprawdę? A co robi Grzesiu?
Jest nauczycielem na pół etatu.
Oj, ty zawsze potrafisz niejedny się rozbawić. Jesteś moją taką pieczareczką, która wyrosła na tym klasowym oborniku. O Boże, przepraszam, ja znowu się uniosłam. Jestem bardzo złym nauczycielem.
Nie, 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 po prostu rekompensuję sobie pani za nieudane życie małżeńskie.
Cisza! Temat dzisiejszej lekcji. Dobrze. Cieślak, spóźnialec pierwszy. Wójcik.
Który?
Bury, wyższy.
Bury.
Dziecinaty. Proszę.
A więc ja w przyszłości chciałbym zostać Świętym Mikołajem.
A czemu?
O, bo Święty Mikołaj zna adresy wszystkich niegrzecznych dziewczynek.
Banda łobuziaków. Wójcik.
Znowu?
Drugi.
A, drugi. No więc ja w przyszłości...
Chłopcy, spokój! Nie możecie tego na przerwie załatwić? A czemu kołek śpi na podłodze? Tak nudno jest na lekcji?
Kołek, wstawaj.
Wstawaj i mów. Proszę bardzo, zawód jaki chciałbyś uprawiać w przyszłości?
A jakie zostały?
Dzieciaku! Coś oryginalnego wybierz. Coś z ginących zawodów. Jaki znasz ginący zawód?
Żołnierz.
Nie no, ja oszaleję. No ja wykończę się dzisiaj z wami. Wy mnie wykończycie jeden drugim. A ty co się kitrasz?
Chodź no tutaj.
A więc ja bym w przyszłości chciał zostać szeregowym pracownikiem dyskontu spożywczego. Ale takim tycim, tycim, tycim.
No naprawdę jestem ciekawa dlaczego.
Bo ja lubię być poniżany.
Rafałek, przepraszam. Czy ty jesteś normalny, dzieciaku?
Nie.
Ja oszaleję. 20 lat w szkolnictwie, ale z takim przypadkiem to ja jeszcze do czynienia nie miałam. Ja chyba osiwieję. Siądź z klasy.
Nie, nie. Tutaj klęknę, tutaj.
Dobrze, klękaj i zamknij się wreszcie.
Ale na kroku, na kroku. Może prądem jeszcze.
Siadaj. Robciu, Robciu.
Ja?
Głuchyś, przestańcie się go wreszcie bać. To naprawdę jakaś dziecinada.
No, więc ja w przyszłości chciałbym zostać kierownikiem.
Bardzo ładnie.
I kierować organizowaną grupą przestępczą. Ewentualnie poszedłbym w ślady mojego ojca i został menelem.
Ja normalnie oszaleję. Jeżeli to wy jesteście przyszłością tego narodu, to ten naród nie ma przyszłości. Wy popaprańcy. Co to w ogóle jest jeden z drugim?
Tak, tak, popaprańcy, popaprańcy.
A chcesz zaraz wyjść z klasy, nie dotykając podłogi?
Nie.
A ja, prze pani, w przyszłości chciałbym zostać księdzem.
Bardzo ładnie. Proszę, można, można.
Bo ja też bym chciał pójść w ślady swojego ojca.
Nie! Oszaleję z wami. Do widzenia!